Siemano, kolejny wideoblog. Dzisiaj w ramach nowości zaprosiłem mojego kumpla Michała, który również tak jak ja jest trenerem personalnym i również zajmuje się takim ogólnie pojętym treningiem siłowym i no, można powiedzieć jakimiś elementami przygotowania motorycznego. Dzisiaj w odróżnieniu do poprzednich treningów, które są nagrane na moim kanale, więc jak jeszcze nie dałeś suba, to powinieneś dać. Będziemy robić taki trening z punktu widzenia sportowca, czyli przygotowanie motoryczne. Ruszymy sobie na pewno elementy stabilizacji centralnej, wejdą elementy dynamiczne, skoki nad płotkami, będą skoki w przód, będzie użycie sań pod kątem ciągnięcia, nie pchania, bo ten ruch pchania zrobimy sobie ze swingiem i z tym wcześniej wspomnianym już takim skokiem w dal. No i będą elementy siłowe, czyli tak jak jednostka taka z przygotowania motorycznego powinna wyglądać, gdzie na początku skupiamy się na tych takich akcentach, można powiedzieć, dynamicznych, szybkościowych, a później wjeżdżamy z siłą. I dzisiaj będą trzy ćwiczenia na dolną część ciała, czyli też coś innego, co jeszcze na tym wideoblogu nie było. I będziemy robić pistolety, cyclist squat i powrócimy sobie do ćwiczeń jednonóż, ale będą to jaskółki. No i Michał ma na pewno dla mnie jakieś nowe ćwiczenie, które rozkminił z punktu widzenia pośladka, także też posłuchamy jego.
Tak, mam nadzieję, że uda mi się zaskoczyć Maćka. Zobaczymy.
No, na pewno nie przedłużam, jedziemy z tematem. Teraz zrobimy tą rozgrzewkę, te wszystkie elementy takie, jakie trzeba na pewno wprowadzić się, żeby dobrze nogę rozgrzać, no a później będziemy jechać tą rozgrzewkę ze sliderami, nie? Z tymi dyskami. Myślę, że to jest fajne, fajne takie rozwiązanie dla każdego z, z takiego punktu widzenia, że te dyski, jeżeli oczywiście w klubie jest y, jakaś dobra nawierzchnia, którą można wykorzystać, można je wykorzystać w taki sposób, wiesz, tej powierzchni niestabilności, takiego chaosu, y, coś w tym stylu, nie? U nas w klubie od niedawna jest ta trawa, więc, więc też to jest coś takiego, co ja kiedyś robiłem, no ale to, to jest tak, że tego się nie zapomina, nie? I będzie, będzie dużo, myślę, że dużo fajnych rzeczy, nie? Bo faktycznym jest, że te slidery to częściej występują gdzieś tam w rehabilitacji, nie? Po A C L-u, a faktycznie w treningu to, yy, to się nie miewa, a ja z klientami to też zacząłem wykorzystywać i fajny efekt daje, no bo musisz mieć taką wytrzymałość. Ty, ty robiłeś coś na dyskach kiedyś?
Tak, robiłem swego czasu, ale teraz za bardzo nie mam takiej możliwości u siebie w klubie, więc gdzieś tam ten temat u mi podupadł. Więc fajnie będzie sobie to wszystko dzisiaj odświeżyć.
Dobra, jedziemy.
Dobra, no i jedziemy z tą aktywacją. Misiek, wejdź do podporu. Pamiętaj, core napięty, żebra ściśnij. Zrób te mountain climbers po sześć siedem razy na stronę. Tak, staraj się biodro ustabilizować. Dobra, i daj odwodzenie nóg. Tak, nie za daleko. Jak odwodzisz, pilnuj tego, żeby ściskać dolną część brzucha, czyli mięśnie dna miednicy. Ściskaj sobie żebra, dobrze oddychaj. Dobra, wciskaj palce w podłogę. Teraz na podłodze. I pamiętaj, sama ekscentryka, nie? Wychodzisz do góry i takie sześć razy trzy cztery sekundy wyprostowywuj do pełnego leżenia, połóż się na luzie, podciągnij. Dobra, i to będziemy mieli.
Tutaj tym kluczem będzie utrzymanie koru.
Tak, tak, żeby się nie załamać w biodrach, nie? Bo złamiesz to. Pośladek wtedy jest nieaktywny i puszczają ci biodra i do dupy to wszystko wychodzi. Odczucie?
<laughs> Wchodzi fajnie. Bardzo pozytywnie. Na pewno jest to taka inna, ciekawa forma rozgrzewki, czy tam przygotowania do treningu.
Tak. Wiesz, rozwiązanie jest też takie, że jeżeli nie masz tej trawy, to nie musisz tam na siłę gdzieś tam szukać, żeby te slidery używać. Masz T R X-a zawsze, na T R X-ie czy na kołach to po prostu wjedziesz sobie i zrobisz, nie? Teraz te T R X-y są wszędzie, nie?
Teraz ćwiczeniem, które mam nadzieję, że zaskoczę Maćka, będzie aktywacja pośladka. I proszę Cię, żebyś położył się bokiem. Hops, hops, hops. Stopy zostają razem. Twoim zadaniem będzie odłączenie kolan jak najdalej od siebie. Tak jest. A ja będę oporował tą kostką i tak walczymy między sobą przez trzydzieści sekund. I tutaj masz dwie rzeczy do zrobienia. Jedna to jest to, o czym mówiłem, czyli kolano zabierasz od kolana. Drugą rzeczą jest wypchnięcie biodra w przód intencjonalnie, nie? I zobaczymy, jak to, jak to pójdzie. Chociaż proszę Cię, zacznij od e, nóg złączonych. Robię raz, dwa, trzy i hop do góry. I jedziemy. Raz, dwa, trzy, hop.
No, jest docisk. To jest mocny zawodnik.
Ostatnie pięć sekund damy jeszcze mocniej. Mocno napinaj poślad i wychodź biodrem w przód. Trzy, dwa, jeden, luz. Zmiana strony. Warto by było zawsze zaczynać od słabszej strony. Czyli tak naprawdę powinniśmy byli zacząć od twojej lewej.
Nie ma słabszej, jest, jak to, jak to też się mówią, jest mocna i mocniejsza.
Mocno i mocniejsze. Jedziemy. Zacznij z kolankami przy sobie i zaraz na trzy, cztery znowu odłączasz i te, te dwie, pamiętaj o tych dwóch rzeczach, które masz wykonać, nie? trzy, dwa, jeden, hop.
Pff. Ty, ale masz bardzo mocny pośladek i bardzo dobrze, bo wtedy prawdopodobieństwo występowania kontuzji pleców czy kolan jest bardzo małe i tak naprawdę chociażby ludzie, którzy jeżdżą na nartach trzy, dwa, jeden, powinni mieć bardzo silny staw biodrowy, żeby ta możliwość, prawdopodobieństwo wystąpienia kontuzji było bardzo małe.
No na pewno to jest, wiesz, ja nigdy nie miałem problemu z kolanami, i, a jakoś super tam na pośladku się nigdy nie skupiałem. E, no robiłem wykroki, zakroki, przysiady bułgarskie, ale nie jakiejś super dużej ilości, no ale na pewno dużo w moim treningu jest swingów. Ale ja nigdy, nigdy nie miałem problemów z kolanami, nie? Ja mam prawie cztery dychy na karku, a mogę swobodnie sobie skakać. Gdzieś tam wiadomo, od przeciążenia jakieś się pojawiają, ale myślę, że to jest istotne. No i to ćwiczenie jest gruby patent.
Tak, i ja ze wszystkimi klientami gdzieś tam pośladkowy średni, wielki na każdym treningu tłukę i tak naprawdę core. Są to stałe elementy treningu, które gdzieś zawsze muszą się pojawić, nie? Prozdrowotnie. Tak, i tak naprawdę po tej aktywacji możemy lecieć dalej z częścią jakby główną treningu, z dołem. Lecimy.
Dobra, yy, mamy core, pośladek aktywny. Teraz ostatnie ćwiczenie aktywacyjne. Zrobimy sobie tą deskę w tym stylu kopenhaskim, czyli będziemy w desce bokiem podciągać nogę y, do góry. Ławkę mamy bokiem. Michał, pokaż, jak to będziemy robić. Dobra. I zrób takie sześć, nie więcej jak sześć powtórzeń. Tak. Pośladek, core napięty i możemy wjeżdżać. Tu jeszcze dla ułatwienia można zrobić tak, że jak ktoś ma problem z równowagą, dobra, zmień sobie stronę, to zwraca uwagę na to, żeby yy, patrzeć się na dłoń. I poza tym, że tu jeszcze w tej wersji takiej to jest, yy, Michał wziął tą wersję trudniejszą, ja chciałem łatwiejszą, ale jest ambitny, ambitny gość. Chciałem na przedramieniu, ale no jeżeli tak zrobił, to ja nie mogę być gorszy, <laughs> też tak muszę zrobić. W związku z tym, yy, jak mamy tą do sedna, mamy rękę prostą, to dodatkowo koncentrujemy się na dłoni i też aktywuje nam się, aktywuje nam się bark, cały triceps.
Daj chociaż siedem.
Jedno więcej.
No a jak?
Jest siedem. Chyba. O, to dobrze liczę.
Tak, tu kluczem będzie napięcie i utrzymanie napięcia w korze.
Tak, sam core.
To już jest naprawdę naj, najtrudniejsza wersja tak naprawdę tego ćwiczenia.
No i wiesz, też na, y, kolejność tych ćwiczeń, tak jak zrobiliśmy, to jest y, uzasadniona.
Z tego względu, że te przywodziciela nie ruszysz, jeżeli nie masz stabilizacji centralnej prostego brzucha yy, zrobionego wcześniej, aktywowanego. Samo w sobie brzuch to jest jedno, ale też to, co wcześniej to twoje ćwiczenie izometryczne na pośladek robiliśmy, ma duży wpływ przez to, że tu musisz mieć biodro wypchnięte, czyli yy, pośladkowy wielki musi być aktywny, bo on ci wypycha te biodro. Bo jeżeli tego nie zrobisz, to ci się też nie masz aktywnego pośladka, yy, przywodziciela i yy, kolano się załamie od środka. Druga. Więc ćwiczenie dobre, ale bardzo mocno zależne od yy, takich kilku elementów.
No tak, i na pewno nie dla każdego na samym początku jego przygody z treningiem, nie?
Wiesz, tak. Im tutaj y, bardziej postarasz się na tym y, na początku, że dźwignia będzie bliżej do kolana, a nie do stawu skokowego, y, to jednak będzie taka łatwiejsza forma, nie? Czy nawet ustawisz się tak, że i kolano, i staw skokowy, kolano będzie zgięte dziewięćdziesiąt stopni i dzięki temu inaczej tu pracujesz.
Tak jest.
Dobra, masz siódemkę, jedną rękę. Teraz robimy elementy wprowadzające do skoków, czyli lądowanie. Yy, Od razu zaczynamy sobie od wersji trudniejszej, czyli z podwyższenia na podłogę. Wersja prostsza byłaby, gdybyśmy stali sobie na płasko i wjeżdżalibyśmy na podwyższenie, a teraz będziemy jechać sobie z podwyższenia w dół. I zrobimy takie trzy do czterech powtórzeń. Co tu jest ważne, że w momencie, kiedy wychodzimy, to w tym samym momencie powinno być tupnięcie i zaangażowanie nogi, zaangażowanie rąk do przodu, nie? No i na pewno kluczowym takim elementem jest tutaj to, żeby się zatrzymać chociaż na sekundę po zrobieniu tego, tak żeby złapać, mm, złapać w ogóle napięcie mięśniowe, tą fazę izometryczną przytrzymania. Jedziemy element już kontrastu, czyli mamy ćwiczenie siłowe i po ćwiczeniu siłowym będziemy dynamiczne. Zrobimy pięć swingów i po pięciu swingach będzie skok w dal. Zrobimy tak, że będzie oddany skok w dal, obracamy się i y, drugi skok. I to nie jest jakieś nie wiadomo jak y, ciężkie ćwiczenie, dlatego nie będziemy tu mieli długich przerw, na pewno nie dłużej niż minutę. Y,
Tak, jedziemy w formie I go, you go.
no, dobra, to wygląda w ten sposób.
No i dobra. Jedną serię mamy zrobioną. Wiadomo, można jeszcze y, zrobić tak, że iść w większy ciężar, aczkolwiek ja uważam tu, że w takim przypadku, jeżeli ja mam w klubie największego sześćdziesięciokilowego ketla i powiedzmy większym nie robię swingów, nie? Ale schodzę sobie do takiego treningu, gdzie masz kontrast, schodzisz nawet czterdzieści, trzydzieści do czterdziestu procent, więc z sześćdziesięciu kilo czterdzieści procent, no to nawet, nawet można by było jeszcze mniej użyć, ale w okolicach właśnie takie między trzydzieści sześć a czterdzieści cztery kilo byłoby optymalne. Dobra, lecimy kolejną.
Tak, ma być ciężko, ale nie zajazdowo.
Dobra, dwa. Yy, jedziemy teraz element yy, pracy na czworogłowym. Tego chyba praktycznie w ogóle nie było w dzisiejszym treningu, w związku z tym trzeba wrzucić i yy, temat dosyć nietypowy, bo będziemy to robić na zasadzie przyciągania sanek, czyli T R X jest podpięty, jakiś tam ciężar jest i w momencie, kiedy będziemy szli, staramy się akcent robić na wyprost, nie na przeprost w kolanie, tylko tuż przed wyprostem starasz się napiąć czwórkę. Pierwszą serię zrobimy sobie taki tam ciężar nie jest jakiś nie wiadomo jak wielki, dołożymy sobie w trakcie. Dobra, i ruch wygląda. Plecy w miarę proste i koncentrujesz się na czwórce. Dodatkowo jeszcze akcent na najszerszy, bo jednak tutaj ta praca musi być. Obracamy sanie. To jest chyba najtrudniejsze w tym wszystkim. Tak, ten obrót, nie? Dobra, i jedziemy. O, tu ciężaru jest piętnaście, sześćdziesiąt, siedemdziesiąt pięć kilo, więc
Wchodzimy w ciężar, wchodzimy.
nogi z przodu. Poczekaj, chodź, wyciągniemy troszeczkę.
Ty, to jest ciężkie.
Ej, tam.
God damn.
Jest ciężar, musi być ciężko. Jak bujniesz, to już będzie szło.
O, i to jest rada. To jest to.
Daj jeszcze troszkę, parę kroków. Jeszcze, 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 dobra.
Oj, ale pięknie wchodzi, powiem ci.
Czwórka jest super.
Co mówisz, że czujesz dobrze to?
Tak, świetne ćwiczenie. Powiem Ci szczerze, dawno tego nie robiłem, ale weszło pięknie.
Gustuj. Nogi mamy już aktywne, na pewno zrobiliśmy to, co mieliśmy zrobić. Pośladek, czwórka, przywodziciel, core, elementy lądowania. Wjeżdżamy sobie elementy skoków. I to będzie taki, będą skoki z przemieszczeniem, czyli mamy skok do boku, lądowanie, skok z jednej nogi, lądowanie na drugiej i w miarę dynamicznie przejście. Tak. No, spróbuj sobie pierwszą serię. Tak, nie przechodź na piętę, bądź na śródstopiu, przodostopiu. Dobrze. Problem może polegać na tym, że po wylądowaniu, jak ląduję obunóż, dosyć szybko chcę przejść już na yy, jedną nogę, co może okazać się dosyć problemowe w kwestii ustabilizowania sylwetki, ale na pewno przez to, że aktywowaliśmy tym ćwiczeniem Michała wcześniej pośladek i przywodziciel tą Kopenhagą, to sama kwestia aktywności nogi, czyli mięśnia przywodziciela, przywodzicieli grupy pośladków jest ok i warto jeszcze wkręcić do tego palce i jest ok. Dobra, lecimy dalej. Wjeżdżamy teraz z pistoletami. To
Czyli mięso. Wchodzimy już w ten etap.
creme de la creme. To, co dynamiczne, jest już za nami. Taką dynamikę możemy też wykorzystać sobie na zasadzie, że aktywacyjną, czyli jesteśmy na pewno dobrze rozgrzani po takim czymś. Nam to zajęło troszkę czasu. No i wchodzimy sobie w element siłowy. Jeden, jeden z trzech.
Ja powiem szczerze, że to jest moja ulubiona forma przysiadu. Uwielbiam pistolety.
Ja też.
Chociaż trzeba przyznać, że one są niepopularne.
Nie, bo są trudne.
Mało osób, tak, mało osób je wykonuje, a jest to piękne ćwiczenie.
Myślę, że ja nie miałem nigdy takiej sytuacji, nawet jak przysiady robiłem ze sztangą, back squat czy front, to nigdy mi się tak yy, czworogłowy nie rozwinął, jak po robieniu pistoletów. Więc y, dla mnie to jest takie must have. Ja do tego jeszcze w treningu dodaję sobie ciężkie bułgary. Tutaj na pewno nie ma co się rzucać na duże powtórzenia.
Bardziej...
No i można tutaj progresować i regresować fajnie to ćwiczenie, bo gdzieś tam regresją tego ćwiczenia na pewno będzie pistol z taśmami T R X czy pistol do boksu.
Tak, z siadem.
A wiadomo, im, żeby sobie to sprogresować, to trzeba dodać czy ciężaru, czy trochę większą liczbę powtórzeń, nie?
No problem tu jest zawsze w stawie skokowym, nie? Staw skokowy jest dużym problemem, te zgięcie grzbietowe, czyli jeżeli tu mamy te zgięcie grzbietowe poniżej dwudziestu stopni, to będzie dużym problemem w ogóle podchodzenie do, do tego ćwiczenia, więc numer jeden to praca na stopie, zarówno rozcięgno podeszwowe, jak i sama w sobie już,
Tak, i w ogóle to ćwiczenie ma dużo naprawdę tipów, takich i małych szczególików, które ułatwiają to ćwiczenie. I chociażby spójrzcie na to, co robi Maciek jako pierwsze. Wbija mocno stopę w ziemię.
bo to już ci pobudza i wgryzasz się w podłogę. Duży palec pracuje. Warto jest tą małą pauzę zatrzymać. Yy, taką małą pauzą sobie zejść do dołu i wtedy jesteśmy pewni, że schodzimy sobie zawsze do tego miejsca, bo ja wcześniej robiłem często tak, że yy, starałem się odbić od tego dołu, a tutaj, gdzie mamy tą pauzę, z początku jest ciężka, nie? Ale z czasem jesteś, tak, jesteś w stanie z kontrolą wyjść do góry, bo dzięki temu bardziej przywodziciel, pośladek za, yy, zaatakujesz.
Ta kontrola pomaga, nie?
Dobra, jeszcze jedna.
Jeżeli podchodzimy do naszych one rep maxów, to taką spoko rzeczą, którą można zrobić, jest na pewno wbicie języka w podniebienie.
Ach, oj, tu się stało coś takiego, co się czasami dzieje na nodze mocniejszej. Ja spróbuję jeszcze raz wejść, czyli rozluźnienie.
Tu trzeba mocno trzymać brzuch, nie?
Tak. Ja na przykład jak, jak schodzę, w momencie kiedy wezmę ciężar, to robię coś takiego, że dopiero jak schodzę, nabieram powietrza, ściskam żebra i mocno z wydechem wychodzę w górę, nie? No okej. Pistolety mamy załatwione. Lecimy teraz kwestię obu, pracy obunóż nad czworogłowym, czyli będziemy robić cyclist squat, czyli tą wersję, gdzie pięty są mocno podniesione i na pewno przednia strona uda mocniej dostanie od tego. Dobra, jedziemy cyclist, czyli ten przysiad z, z podniesionymi piętami. To będzie taka forma gobletu, gdzie będziemy ciężar mieli w górze. Tutaj oczywiście można pójść sobie wyżej, aczkolwiek ja uważam, że taki optimum to jest tak jak ten dziesięciokilogramowy bumper. Mamy takie pięć centymetrów do góry. I lecimy sobie sześć powtórzeń. Zarzut na goblet, cofnięcie, łokcie wzdłuż tułowia. Ca, ca, No na pewno to podniesienie pięty będzie miało taki pozytywny aspekt z punktu widzenia. Stań sobie troszkę węziej. Jeszcze, no, duży palec wciśnij i łokcie. A złap wyżej za rączkę. Tak, i wtedy przedramiona masz bliżej, tak. Tak, i zrób szóstkę. No to podniesienie pięty ma duże znaczenie, jeżeli yy, chcemy popracować bardziej nad czworogłowym. Ja jestem taką osobą, która, tak jak wcześniej mówiliśmy, ma mocny pośladek, mocny ten, yy, tą ty, tylną taśmę. Yy, w związku z tym dla mnie yy, rozwojem czworogłowego, yy, rozwój czworogłowego jest takim priorytetem, że ja nie mam problemu z tyłem, nie mam problemu z pośladkiem, ale dla mnie trudniejsze jest rozwinięcie czwórki, więc w moim przypadku, co już odkryłem wcześniej, jak mówiłem o pistolecie, że
Jesteś rzadkim przypadkiem, nie?
jestem rzadki, a czasami gęsty.
<laughs>
<laughs> yy, tak, ale to jest, to jest rzadko spotykane, nie? Bo częściej ludzie mają właśnie ten problem z kolanem, wynikający z nadmiaru pracy na czworogłowym i rozbudowie w ogóle czworogłowego, a tył, słaba dwójka, słaby pośladek, nie?
Słabą dwójką. A ja na pewno będę tutaj kolejny raz zwracał uwagę na napięcie mocne brzucha i trzymanie całego koru, bo gdzieś to, gdzieś to jest tam klucz poprawnego wykonywania jakiegokolwiek przysiadu, jakiejkolwiek formy przysiadu i odpowiedni bracing. A teraz jedziemy z jaskółkami.
Teraz jest ostatnie ćwiczenie z tego układu i to jest ruch, który będzie nam pobudzał pracę nad tylną taśmą. Zrobimy też niedużo szóstki i na pewno bez aktywnego kora nie zrobimy tego. Mocna stopa. Ja, za...
Tak, wymogi stabilizacyjne w tym ćwiczeniu są ogromne.
ja zawsze sugeruję, żeby w momencie, kiedy yy, mamy większy ciężar, jak wracamy, odstawiać nogę, nie? Jak się chcemy skupić stricte na ciężarze. Później się obywamy, no to nawet kosztem powtórzeń nie szukamy tego. Może jak się uda, to w kolejnych seriach gdzieś tam spróbuję to zrobić bez dotykania podłogi. I mocna stopa. Wyciągamy tułów, noga do tyłu.
Tak, to jest mocny zawodnik, to zrobi na pewno. No i tu na pewno takim bazowym błędem jest to, żeby myśleć o tym ćwiczeniu z punktu widzenia y, tylko i wyłącznie, y, jakby to powiedzieć, pracy nad hamstringiem, nad tylną grupą uda. Bo de facto jest to ćwiczenie celowane na tylną grupę uda, ale wymóg, tak jak Michał powiedział, wymóg stabilizacyjny, który stawia nam to ćwiczenie, tak, to yy, czyli mocna praca stopy w nodze pracującej, w tym przypadku lewej.
O czym się przekonaliśmy przed chwilą.
Oczywiście też ten akcent yy, ciągnięcia nogi do góry cały czas. Bo w momencie, kiedy zapominamy o tym i pójdziemy nogą do pewnego momentu, albo zaczniemy ruch od tułowia, to my się zaczynamy łamać w biodrach i nie ma właśnie tego, tego pociągnięcia, co jest niezwykle istotne. Okej, dał radę. No i na pewno ten element zabrany w postaci odstawiania nogi to jest dużo. W sensie jest to duża pomoc, jeżeli to robimy. Zabieramy to, noga idzie do góry, większy wymóg pracy na stopie. Myślę, że dla osób, które biegają, myślę, że osoby, które biegają albo często biegają, to powinny to robić na każdym treningu. Nawet jak trener mówi, żeby tego, że nie chcą tego robić, to powinni to robić, bo to jest bazowe. Także myślę, że z wieloma osobami na pewno od tego tygodnia zacznę dużo tego robić. Tak, także biegacze, bójcie się. Dobrze, Michał. Okej, super. Okej, temat zrobiony. Ja się trochę, trochę zgrzałem.
Mamy to.
Myślę, że dobry taki, taka forma przedstawienia, jak możemy pracować z punktu widzenia sportowca. To, to nie jest nacechowane na nic, na jakąś dyscyplinę konkretną, bardziej z punktu widzenia pracy nad lower body, nad dołem ciała i myślę, że to jest taki Pomysł na trening, który może utrzymać każdego w dobrej formie, bo tak jak na początku rozmawialiśmy, żeby nie być kwadratowym, nie koncentrować się tylko i wyłącznie na ciężarach, na maszynach, czy nawet na samych ketlach, warto jest wprowadzić jakieś elementy przemieszczania, lokomocji, które yy, no, są kluczowe dla nas, bo my mamy to wpisane w D N A, yy, żeby coś po, pobiegać, poskakać i
No jest to na pewno ciekawa forma treningu, trochę inna. Fajnie by było wyjść z tego takiego klasycznego treningu, który gdzieś tam się, schematu, który się wykonuje i spróbować coś nowego.
schematu, nie?
Więc to był naprawdę dobry trening dzisiaj.
Super, miło mi to Dziękuję Ci, Michał, i do zobaczenia w kolejnych odcinkach.
Dziękuję Ci bardzo.
Będzie tego więcej.